Dzień dobry, panie wiceburmistrzu.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, już w przyszłym tygodniu, we wtorek, rozpocznie się nowy rok szkolny. W związku z powyższym nasuwa się szereg pytań, pojawia się wiele wątpliwości, zarówno ze strony dyrektorów, nauczycieli, jak i rodziców uczniów, jak ten nowy, przyszły rok szkolny będzie wyglądał. Proszę nam powiedzieć, czy rozpoczęcie roku szkolnego będzie wyglądało tradycyjnie, gdzie uczniowie będą mogli spotkać się z nauczycielem w klasie.
Znaczy, jeszcze raz dzień dobry Państwu. Rzeczywiście rozpoczęcie roku zbliża się dużymi krokami, natomiast tych wątpliwości nie ma tylko dyrektor, nie mają rodzice, mamy również my jako organ prowadzący, czy ewentualnie organ nadzoru pedagogicznego, którym jest Kuratorium Oświaty w Poznaniu. Wątpliwości jest dużo. Mam nadzieję, że one z każdym dniem będą rozwiewane. Dziś jesteśmy też po naradzie z dyrektorami, pewne rzeczy ustaliliśmy. Natomiast jeśli chodzi o tą samą część uroczystego rozpoczęcia roku szkolnego, będzie wyglądała w zależności od tego, jak dyrektorzy zdecydują. Dzisiaj rozmawiałem z dyrektorami, wiem, że niektórzy dyrektorzy mają pomysł, że nie będzie tego uroczystego rozpoczęcia w sensie całego stanu osobowego, że to będą rozpoczęcia w klasach, ale w to rozpoczęcie roku też dyrektorzy postarają się, żeby uczniowie otrzymali podręczniki, które są za darmo, bo boimy się też, że nieprzekazanie tych podręczników może gdzieś tam w dalszym ciągu rozwijania się ewentualnie epidemii może skutkować tym, że uczniowie nie będą mieć podręczników i też do tych podręczników nie będą mogli potem dotrzeć. Dlatego chcemy to załatwić w pierwszym roku. Natomiast wiem, że są szkoły też, mniej przedszkola, ale są szkoły, które prawdopodobnie rozpoczną to tradycyjnie, czyli jakimś tam uroczystym apelem. Na pewno niedługim, na pewno krótkim, ponieważ jest to coś nowego, jest to spotkanie się też z grupą nauczycieli, rodziców prawie no tak od marca mamy, czyli 5 miesięcy przerwy, prawda? Czyli takie dłuższe wakacje, chociaż wiemy, że w tym okresie było zdalne nauczanie.
W jaki sposób zostanie zachowane bezpieczeństwo w klasie? Wiemy, że niektóre klasy są bardziej liczebne. Jak ta kwestia zostanie rozwiązana?
Tak, dyrektorzy są też po ostatnim sprawozdaniu do sanepidu, gdzie określali wielkość klas, swoich pomieszczeń i tak dalej. One wszystkie spełniają pewne wymogi, jeśli chodzi o głównego inspektora sanitarnego. Natomiast tutaj no, trudno mi też powiedzieć, jak dyrektorzy do tego się przystosują. Jeśli chodzi o liczebność klas, wiadomo, że jest określona. Natomiast jak to będzie zrobione, czy klasy będą dzielone na grupy, no to wiadomo, że tylko są w wybranych przedmiotach, czyli język angielski, wychowanie fizyczne i tak dalej. Pozostałe jednak zostają w całym stanie osobowym. Mam nadzieję, że większość dyrektorów też postara się, żeby uczniowie w miarę siedzieli osobno, chociaż to będzie trudne do zrealizowania, bo nie mamy 100% ławek pojedynczych, chociaż coraz więcej tych ławek w pomieszczeniach szkolnych jest, ale to też chwilę potrwa. Natomiast mam nadzieję, że po prostu to rozpoczęcie nie spowoduje też jakiegoś gwałtownego wzrostu zakażeń i będziemy ten rok szkolny mogli realizować W sposób normalny. Oczywiście obostrzenia, tak, różnego typu sprawy związane z dezynfekcją przed wejściem do szkoły, w czasie pobytu już na zajęciach, w czasie powrotu z przerwy. Na pewno te dezynfekcje będą robione, mamy zabezpieczone. Dyrektorzy składali różnego typu wnioski odnośnie darmowych płynów, także tutaj to jest na dobrej drodze. Na dzień dzisiejszy też nie mamy ograniczeń, jeśli chodzi o maseczki, to znaczy nie mamy nakazów, jeśli chodzi o maseczki, chociaż rozmawiałem dzisiaj z panem burmistrzem, też jesteśmy gotowi na to, że jeśli będą obostrzenia, zabezpieczyć maseczki dla grona pedagogicznego, dla pracowników szkoły, żeby ewentualnie, nie wiem, czy to będą maseczki, czy to będą przyłbice, ale żeby te osoby miały zabezpieczone. Na dzień dzisiejszy nie ma takiego obowiązku, także zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Jeśli będzie taka potrzeba, bo są sugestie, żeby uczniowie przebywając na przerwach jednak w tych maseczkach przebywały. Zobaczymy, no mówię tutaj, wiem, że bardzo dużą rolę będzie odgrywał dyrektor i wiem, że na dyrektorów spadło bardzo dużo rzeczy w związku z rozporządzeniami Ministra Edukacji Narodowej. Mam nadzieję, że dyrektorzy sobie z tym poradzą, no w miarę naszych możliwości będziemy też pomagać, ale wiem, że te rozporządzenia tak dość rygorystycznie odnoszą się do tego, że pewne decyzje musi podejmować dyrektor. Mam nadzieję, że wspólnie z nami te decyzje będą wyważone i też nie będziemy tutaj ulegali zbytniej panice, chociaż wiem, że wielu z Państwa rodziców jest troszeczkę nastawionych negatywnie do tego powrotu, ale też proszę pomyśleć o tym, że te dzieci 5 tygodni nie były w sumie w grupie osobowej, nie współżyły też, jeśli chodzi o współpracę szkoły. Będzie to trudny, trudny powrót, na pewno tutaj duża rola psychologa, pedagoga w danej szkole, żeby te dzieci też przystosować, bo tu naprawdę mogą być różne, różne problemy z powrotem.
A czy będzie reżim dotyczący zachowania podczas przerwy? Jak będą te przerwy wyglądać?
Wiem, że dyrektorzy opracowali już procedury. Reżimu takiego na dzień dzisiejszy nie mamy, chociaż mówię to w zależności od tego, że czym dalej to będzie, to zacznie się robić zimno, więc młodzież nie będzie, czy dzieci nie będą przebywały już na terenie boiska, prawda, czy terenów zielonych, tylko bardziej będą już w murach szkolnych. Wiem, że są pomysły takie, żeby przerwy były na zmianę, żebyśmy odeszli od tego systemu 45-minutowego, żeby szczególnie w klasach 1-3 robić to na tej zasadzie, że przerwę robimy w zależności od potrzeb, po 30 minutach, po 20 i wtedy te wyjścia na przerwę, czy ewentualnie pobyt w klasie nie będzie kolidował z pobytem z innymi dziećmi, które są na terenie szkoły.
Czy planuje się prowadzenie jednocześnie lekcji tradycyjnych i zdalnych?
Znaczy w ogóle rozporządzenie i przepisy Ministerstwa Edukacji Narodowej mówią o trzech sposobach nauczania, czyli tym tradycyjnym, w którym my zaczynamy 1 września. Miejmy nadzieję, że on będzie trwał bardzo długo, ewentualnie przez cały rok szkolny, ale jest możliwość również drugiego systemu, tak zwanego mieszanego, hybrydowego, polegającego na tym, że młodzież jest tydzień w szkole, przykładowo tydzień w szkole, tydzień jest na przykład na zdalnym.
I trzeciego, gdzie już tylko przechodzimy na zdalne, czyli to, co przeżyliśmy od marca, chyba do 18 czy 21 marca przeżyliśmy jako zdalne nauczanie. Wszystkie te sposoby, czy te rodzaje nauczania są uzależnione od tego, czy jest zagrożenie, czy nie ma. Na dzień dzisiejszy nie możemy zacząć od nauczania hybrydowego, czy od nauczania zdalnego, ponieważ no nie wiemy, czy w ogóle będą występowały zakażenia, tak? Czy będą występowały z tym problemy zagrożenia. Jeśli nie będzie tych zagrożeń, no to będziemy starali się ciągnąć to tradycyjne nauczanie, chociaż wiem, że nauczyciele już po tym pierwszym okresie zdalnego nauczania są przygotowani do tego. My się wzbogaciliśmy też jako organ prowadzący i przekazaliśmy ten sprzęt do szkół, czyli wzbogaciliśmy się o komputery przenośne. Część trafia bezpośrednio do nauczycieli w tych placówkach, gdzie nie było. Część trafia bezpośrednio dla rodzin, które mają trzy i więcej pociech i wtedy ewentualnie trudno by było zabezpieczyć dla takiego dziecka każdego komputer, więc w pierwszej kolejności idą w tym kierunku te komputery. Miejmy nadzieję, że w jakiś sposób będzie wystarczająco. Wiem, że niektóre szkoły są, które mają bazę dość dobrą, jeśli chodzi o sprzęt elektroniczny, czyli komputery przenośne, tablety i w miarę, powiedzmy, to jest wystarczająco. Oczywiście jest niebezpieczeństwo, bo wiemy, że prowadzone były analizy różnego typu zdalnego nauczania, że młodzież gdzieś tam z tego systemu zginęła, tak? Teraz się mówi o tym już bardzo głośno, że jednak no, nie wszyscy zostali objęci i tak dalej. No, miejmy nadzieję, że jeśli taka potrzeba będzie tego zdalnego nauczania, że to dziecko żadne nam nie zginie w systemie i będzie można to efektywnie to prowadzić, ale no, miejmy nadzieję, że to pójdzie w kierunku tego normalnego, tradycyjnego nauczania, za którym tęsknią i dzieciaki, i również nauczyciele tęsknią. Na pewno tutaj nie powiem też, że rodzice nie, bo rozmawiam z wieloma rodzicami, którzy też już w pewnym momencie chcieliby, żeby te dzieci wróciły do szkoły.
Zgadza się. Do szkoły, tak. Jak będą funkcjonowały świetlica i stołówka szkolna?
Zarówno na dzień dzisiejszy przymierzamy się, że stołówki normalnie rozpoczną swoje żywienie, tak jak było do tej pory. Tam z tego co wiem, coś się zwiększa stawka żywieniowa, bo dyrektorzy między sobą ustalili też, że koszty produktów poszły do góry, więc ten obiad będzie kosztował też troszeczkę więcej. Nie wiem w tej chwili, jak to będzie dużo, bo mamy czas na to, żeby się z dyrektorami porozumieć. I to jest jedna rzecz. No wiadomo, że jeśli chodzi o stołówkę, no to nie możemy tutaj ograniczać do noszenia maseczek, bo to jest nierealne. Tak samo jak korzystamy z restauracji, nie możemy też podczas konsumpcji mieć w maseczkach, więc tutaj będzie pewne rygory takie nie będą obowiązywały. Oczywiście będą obowiązywały rygory dezynfekcji i innych rzeczy. Prawdopodobnie przemywania na stołówkach w mniejszych grupach. Są różne stołówki, są szkoły, które mają bardzo duże stołówki, więc tu nie będzie problemu. Ale są szkoły, które mają mniejsze i tutaj trzeba będzie troszeczkę zmian organizacyjnych spowodowanych tym, że dzieci będą się przemieszczały w zależności od tego, o której będzie przerwa. A może to, co powiedziałem na początku, że nie będziemy się trzymać sztywno 45 minut, więc będzie możliwość regulacji przebywania w mniejszych grupach.
Największe niebezpieczeństwo chyba świetlica, mi się wydaje, z tego względu, że no dość duża grupa dzieci przebywa w każdej szkole w świetlicach. Wiąże to się z tym, że dzieci muszą mieć jakieś zajęcia opiekuńcze czy opiekuńczo-wychowawcze związane z tym, że rodzic odbiera dziecko o 16, o 15, różnie o 17, w zależności od tego, jak pracuje. I tutaj musimy iść też w kierunku tego, żeby ci rodzice mogli pracować, żeby też nie korzystali, zresztą z tego, co się orientuję w przepisach, nie ma możliwości korzystania z zasiłku opiekuńczego, jeśli szkoła nie pracuje zdalnie. Czyli jeśli szkoła pracuje tradycyjnie, rodzic nie dostanie tego dodatkowego zasiłku opiekuńczego i musimy tutaj zabezpieczyć. Będziemy to obserwować, ale to jest na pewno, wydaje mi się, największe niebezpieczeństwo, ponieważ zajęcia lekcyjne odbywają się w pewnym rygorze klasowo-lekcyjnym. Dzieci siedzą w ławkach w pewnej odległości. Świetlica jest tym specyficzna, że to są zajęcia opiekuńczo-wychowawcze, kontakt bezpośredni. No na tym polegała świetlica, prawda?
Zgadza się.
I tu trzeba będzie troszeczkę dzieci uczulić na te, powiedzmy, dezynfekcję rączek, bezpośrednie jakieś tam kontakty, czy ewentualnie zgłaszanie też, bo dziecko też obserwuje, czy źle się czuje, czy nie czuje się dobrze, bo to jest pierwszy sygnał, że też musimy to dziecko zbadać temperaturę, no i inne rzeczy, które umożliwią nam to, że ewentualnie będziemy mogli stwierdzić, że dziecko jest zagrożone. Miejmy nadzieję, że tego nie będzie, ale musimy się z tym liczyć.
Tak, że Czy rodzice będą mogli wejść na teren szkoły? Wiadomo, że swoją przygodę ze szkołą rozpoczynają pierwszoklasiści i pojawia się wówczas pytanie, kto pomoże tym dzieciom w szatni, czy one sobie poradzą.
To znaczy, no rzeczywiście pociechy, które rozpoczynają naukę, to dla nich to jest pewne zderzenie. Wchodzą, w zależności od tego, czy chodziły do przedszkola, teraz przychodzą do szkoły, bo są na przykład takie placówki, gdzie dzieci chodziły do oddziałów przedszkolnych w szkole, więc będzie łatwiej im się zaadaptować. Wiem, że to jest trudny okres, ale też tutaj może szatnia na początku nie będzie najważniejsza, no bo nie czarujmy się, że jest taki okres jeszcze koniec lata, początek jesieni, który jest ciepłym okresem i tam może nie będzie takiej potrzeby, że uczniowie będą się rozbierali. Zresztą każda szkoła ma inaczej rozwiązane szatnie, są szafki pojedyncze, indywidualne, więc tu można też zrobić, że co druga szafka jest powiedzmy dla ucznia. No, jakieś tam rozwiązania są. Na pewno tutaj decydującą rolę będzie miał dyrektor i on według procedur, czy umożliwi wejście rodzicom, trudno mi powiedzieć. Ja większy problem bym widział w przedszkolach, ponieważ tutaj rzeczywiście są dzieci małe, bo jeśli przyjdzie dziecko 3 czy 4-letnie po raz pierwszy do przedszkola, to tam rzeczywiście trzeba mu pomóc się przebrać, ubrać i tu będzie problem. Wiem, że dyrektorzy nad tym myślą, wiem, że grupy starsze na pewno będą, rodzice żegnały się z tymi dziećmi przy wejściu, żeby po prostu nie umożliwiać jakiegoś ewentualnego zagrożenia. No, i tu proszę też o wyrozumiałość rodziców, ponieważ jest to trudny okres dla dyrektorów, ale też proszę nie myśleć, że oni robią komuś na złość, tylko oni też chcą starać się utrzymać pewne procedury i zabezpieczyć dzieci. Także bardzo bym prosił, żebyście Państwo to zrozumieli. Wiadomo, że te małe pociechy na pewno Państwo gdzieś tam do szatni wrócicie i z tym no taki tak Takie ryzyko zawsze istnieje, ale miejmy nadzieję, że do tej pory była to grupa, większa ilość rodziców, która przebywała w szatniach, w tej chwili troszeczkę będzie mniej rodziców. A czym dalej adaptacja dzieci, jeśli chodzi o szkołę, będzie taka, że dziecko może sobie będzie już dawało samo radę, przebrać się, ubrać. Wiem, że różnie się dzieci rozwijają i tu jest ten problem, który na pewno trzeba będzie w jakiś sposób rozstrzygnąć.
Rozwiązać. Największe przedszkole w mieście wydało rozporządzenie właśnie dotyczące tego, o czym Pan wcześniej mówił, czyli że rodzice nie mogą wchodzić na teren placówki. I czy to jakby nie wywoła pewnej dezorientacji i co w przypadku niepogody, jak to będzie wyglądało?
To znaczy, widziałem to zarządzenie pani dyrektor, natomiast powiem szczerze, to zarządzenie było wydane na okres dyżurów. Nie jest wydane jeszcze na okres, ponieważ pani dyrektor, mając dyżury wakacyjne, wydała takie zarządzenie. Były to mniejsze grupy, około 40-osobowe, można sobie było na to pozwolić. Natomiast w międzyczasie ukazały się procedury Ministerstwa Edukacji Narodowej, Głównego Inspektora Sanitarnego i teraz dyrektorzy pracują nad tym, jak to rozwiązać. Dlatego wrócę do tego, że na pewno starsze dzieci prawdopodobnie będą się żegnały z rodzicami przy tym. Młodsze dzieci prawdopodobnie, mówię, to też rozstrzygną dyrektorzy, jak to wygląda, jak to będzie w ich placówkach najbardziej bezpiecznie. To, co mówimy, duże przedszkole, więc łatwiej jest też gdzieś te dzieci z rodzicami się przemieścić niż w tych mniejszych przedszkolach, gdzie jest naprawdę nieraz bardzo ciasno i tam za przeproszeniem każdy będzie się obok siebie obcierał.
Mam pytanie jeszcze dotyczące nauczania zdalnego. Jeżeli okaże się, że wkraczamy nadal w nauczanie zdalne, czy będzie ono wyglądało tak jak dotychczas, czyli uczniowie będą korzystali ze Skype'a czy Zoomu, czy ewentualnie jest przygotowany jakiś program bądź platforma do tego nauczania zdalnego? I tutaj również ważna kwestia, przeszkolenie w tym zakresie rodziców, uczniów i także nauczycieli.
To znaczy, z tego co wiem, nie wiem jak placówki, czy 100% korzystały z jednego narzędzia, jakim jest zdalne nauczanie, czyli tych różnego typu programów do zdalnego nauczania. Ja rozmawiałem z jednym czy z dwóch dyrektorem, który mówili, że mają taką możliwość, że są w stanie prowadzić zajęcia dla całej grupy, czyli za pomocą specjalnego programu. Wiem, że Ministerstwo Edukacji też starało się opracować jednolity program dla całej Polski, żeby to było łatwiej, który umożliwiałby komunikację z uczniami. Początek tego zdalnego wiadomo, że on był troszeczkę na wariackich papierach, bo nie czarujmy się. Szkoły korzystały z dziennika elektronicznego, z różnych rzeczy do komunikowania się, z komunikatorów różnego typu. Natomiast ja uważam, że to powinno iść w tym kierunku, że określone środki finansowe powinny iść na to, żeby ministerstwo opracowało jedną platformę, ewentualnie dwie platformy do wyboru, bo też nie jesteśmy za tym, żeby komuś coś narzucić. Natomiast żeby ten kontakt rzeczywiście był. Przeszkolenie rodziców, przepraszam, przeszkolenie nauczycieli łatwiejsza sprawa, ponieważ jest to mniejsza grupa, są środki finansowe w placówkach oświatowych, gdzie można to zrobić. Natomiast z rodzicami jest to trudniej, prawda, bo szczególnie jeśli wejdziemy w zdalne nauczanie, czyli takie szkolenie powinno się odbywać też tylko za pomocą zdalnego.
I tu jest problem. No nie ma, jeśli ono będzie prowadzone, to musi być prowadzone przez nauczycieli lub dyrektora szkoły, ponieważ no tutaj nie liczmy na to, że jakiekolwiek koszty rodzice będą pokrywać finansowe, żeby przeprowadziła jakaś firma. Zresztą skupić w jednym dniu, w jednej godzinie pewną grupę rodziców, których przeszkoli firma, jest bardzo trudno. No, każdy ma swoją pracę zawodową, inne rzeczy, natomiast przy nauczycielach jest to łatwiej, ale miejmy nadzieję, że te doświadczenia, które minęły z tych 4 miesięcy, które realizowaliśmy to zdalne nauczanie, że to pójdzie w dobrym kierunku. Ja uważam, że pierwsza rzecz, jedna, ewentualnie góra, dwie platformy, możliwość nauki w ten sposób się troszeczkę polepszy. I poza tym też bym uczulił bardzo nauczycieli, żeby ta współpraca z rodzicami była bardzo dobra, bo to jest tak, nauczyciele się denerwują, nie wszyscy się przystosowali do zdalnego nauczania, więc trudno się jest przestawić. Ja się wcale nie dziwię, bo to też trzeba mieć pewne zasoby wiedzy, jeśli chodzi o elektronikę, jeśli chodzi o komunikatory i tak dalej. Ale też z drugiej strony rodzice się denerwują, no bo nie wszyscy mają czas na to, żeby z dzieckiem usiąść i żeby ewentualnie wspólnie rozwiązywać pewne problemy, chociaż wiadomo, że dziecko powinno samo rozwiązywać, ale nie zawsze dziecko w klasach edukacji wczesnoszkolnej na przykład daje sobie radę z komputerem, czy daje sobie radę z tabletem, chociaż wiemy, że niektóre dzieci by nas uczyły, jak to się robi, ale może jeśli chodzi o te fachowe programy, może być trudniej. Dlatego tutaj proszę o wyrozumiałość i też jakieś wspólne rozwiązywanie tych problemów. Mam nadzieję, że jakiekolwiek kontakty będą rodziców z nauczycielami na początku roku, chociaż ja tutaj sugerowałem dzisiaj dyrektorom szkół, żeby te zebrania odbywały się w formie spotkań w jakimś otwartym terenie, na boisku, na terenie zielonym, żeby też nie skupiać się w szkole i ewentualnie nie potęgować tego zabezpieczenia czy niebezpieczeństwa, które powoduje jakiś tam wirus. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trudne rzeczy, ja powiem szczerze, analizowałem wiele miast w Polsce i wszyscy podchodzą do tego podobnie jak u nas. Rozpoczniemy, zobaczymy, co z tym będzie, ale nikt tutaj nie jest jakimś prorokiem, który powie nam, że za miesiąc będzie się działo wszystko dobrze, tak? Że trudny okres, a mówię, a przy okazji to też bym życzył też nauczycielom, rodzicom, jak również dyrekcji, dyrektorom szkół, dyrektorkom przedszkoli, żeby ten okres rozpoczęcia roku był rzeczywiście rozpoczęciem w formie stacjonarnej, żeby on trwał do końca roku, chociaż nikt nam tego nie zabezpieczy, żeby to tak się odbywało, ale mówię, przy okazji to życzę, żeby ten rok szkolny był rokiem bardziej spokojnym i rokiem, który nie będziemy się zmagać z tyloma jakimiś wirusami, czy ewentualnie z problemami związanymi ze zdalnym nauczaniem.
Zgadza się. Dziękuję panu za tak obszerny wywiad. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dla Kolskich Faktów wywiad udzielił wiceburmistrz pan Lech Brzeziński. Dziękuję panu bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.